Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Koziorożca w czytaniu na maj 2024. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie, tak jak zwykle, zaczniemy od kart wyroczni. Tam zbadamy totem zwierzęcy, jaki będzie przyświecał Wam w tym miesiącu. Następnie przejdziemy do czytania z kart już tarota i zaczniemy od czytania na miłość dla singli, później miłość dla osób w związkach, następnie praca, kariera i finanse, a na samym końcu duch i emocje. Moi drodzy, pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane tutaj na tę platformę bądź na jakąkolwiek inną, są to czytania ogólne i nie zawsze będą odpowiadały Waszej sytuacji. Więc warto sprawdzić swój znak księżycowy, ascendent, Wenus, bo bardzo często przykładowo czytanie na miłość bardziej rezonuje z naszym Wenus niż z naszym ascendentem czy znakiem słonecznym, więc miejcie to na uwadze i po prostu o tym pamiętajcie. Ok, karta wyrocznia, jaka nam się pojawia, jest to duch papugi. Mamy tutaj 45, 4 i 5 <clears throat> daje nam dziewiątkę. Może jesteście numerologiczną dziewiątką, może urodziliście się dziewiątego. Mamy też 45, więc może macie 45 lat, może 45 jest dla Was ważne. 4 i 5 to są liczby, to są cyfry rosnące, tak? Więc tutaj czuję jakiś progres, czuję pewnego rodzaju zmiany i może rozwinięcie skrzydeł, ale jako że papuga tutaj niesie nam przesłanie pod tytułem uważaj na swoje słowa, no to musimy też uważać na to, co mówimy i w jaki sposób się komunikujemy. To jest szalenie ważne, bo bardzo możliwe, że właśnie idziecie w dobrym kierunku, idziecie w dobrą stronę, robicie progres w życiu, czujecie, że coś się dzieje, czujecie, że zmiany, które wdrażacie w swoje życie, są to pozytywne zmiany, ale może zbyt wiele osób o tym wie. Może zbyt wielu osobom powiedzieliście, że robicie to i to, nie wiem, czy że kupujecie mieszkanie, przeprowadzacie się, wszystko układa Wam się w miłości, może znaleźliście lepszą pracę, zarobiliście więcej pieniędzy, dostaliście jakiś bonus, cokolwiek. I <clears throat> nagle coś się zaczyna chwiać. Coś zaczyna się dziać takiego nie do końca przyjemnego. Także uważamy na swoje słowa. Nie dzielimy się wszystkim, co dobre ze wszystkimi dookoła. Dzielimy się tylko z osobami, od których czujemy pozytywną energię, od których nie czujemy tej zazdrości, tego, że ktoś, mimo tego, że nie wiem, wykonuje zupełnie inny zawód niż my, jest zazdrosny o to, jak nam się wiedzie, ile zarabiamy i w jakim standardzie żyjemy. Nie bawimy się w coś takiego. Ktoś, kto nie ma szczęścia w miłości, może, bardzo możliwe, że będzie nam zazdrościł tego, że my mamy szczęście w miłości. I vice versa oczywiście, nie? Więc staramy się te nasze sukcesy faktycznie dzielić z osobami, z którymi no, czujemy te dobre wibracje, tak? Czujemy Czujemy, że one nam nie zazdroszczą, one nam kibicują, więc uważamy na to, co mówimy i czasami trzymamy język za zębami. Oczywiście papuga ma to do siebie, że ona powtarza, więc to się kojarzy nam z plotkowaniem, powtarzaniem rzeczy, które usłyszeliśmy od kogoś na czyjś temat następnej osoby i po prostu powielamy, powielamy, powielamy. Staramy się jednak uważać na plotki, uważać na to, co szerzymy, bo możliwe, że my myślimy, że to jest prawda, to może być właśnie jakieś pomówienie i po prostu mocno sparafrazowane albo doprawione prawdziwe wydarzenia. Więc uważamy na to i raczej nie staramy się nie powtarzać rzeczy, których nie jesteśmy na 100% pewni i no, które mogą skrzywdzić kogoś w finalnym rozrachunku. Także tutaj po prostu zachowajcie ostrożność. Myślę, że to pod każdym względem nam o tym może mówić. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o miłość. Miłość u koziorożców, które są jeszcze singlami. Zobaczmy, co ciekawego u Was, moi drodzy. Jak to wygląda u koziorożców, u singli spod znaku koziorożca. Sprawdźmy. Łołowiła. Ok, mamy czwórkę różdżek. Wiecie co, nie wiem dlaczego powiedziałam jeszcze singlami, no bo i pierwsza karta, która nam się pojawia, <laughs> jest to czwórka różdżek, czyli karta ślubów. Mamy kartę świata. Okej. I na samym końcu pojawia nam się król mieczy. Moi drodzy single, jeżeli macie jakąś imprezę, powiedziałabym taką religijną, ale no wiadomo, nie zawsze ślub musi być chrześcijański czy jakiś taki, może być to przecież humanitarny, cokolwiek, ale macie jakąś taką imprezę duchową może w ten sposób. To może być chrzest, to może być komunia, to może być właśnie ślub, szczególnie, że czwórka różdżek jest taka bardziej w tym kierunku. Idźcie na to na 100%, bo tam możecie albo poznać kogoś, albo wydarzy się coś, co w pewien sposób Was popchnie do osoby, do Waszej osoby po prostu. Jak, nie wiem, zastanawialiście się, czy iść, czy w ogóle chcecie się, nie wiem, z tą rodziną, z tymi znajomymi widzieć. Tak, chcecie się widzieć. Nawet jak nie chcecie, to spróbujcie, bo możliwe, że coś się wydarzy, może właśnie kogoś poznacie, ale też może być to sytuacja, że ktoś Wam o kimś wspomni i Wy tak pomyślicie, kurczę, dawno z tą osobą nie gadałam, może czy tam nie gadałem, to może się odezwę. Może no, to może być wydarzenie po prostu takie bardzo niespodziewane, które do Was przyjdzie i popchnie Was właśnie w kierunku odpowiedniej dla Was osoby. Zobaczcie, że mamy świat, więc też pozwoli Wam zamknąć pewien etap i otworzyć się na coś nowego. Dodatkowo świat mi się kojarzy właśnie z takim podróżowaniem, więc bardzo możliwe, że też rozważaliście, czy tam nie pojechać gdzieś. Ja tutaj widzę takie wiejskie klimaty w ogóle. Zobaczcie, na tej czwórce różdżek mamy jakieś takie chatki wiejskie, takie bardziej podmiejskie, ewentualnie wiejskie klimaty.
<clears throat> No i dla Was to może być jakaś większa roszada, może będziecie musieli naprawdę kawał drogi tam pojechać. No mam nadzieję, że to nie jest inny kraj, bo świat też, no to jednak świat, więc tutaj nie mamy jakichś tam wielkich granic. I właśnie pod tym kątem myśleliście, że nie, nie opłaca się, nie chce mi się i jakby daruję sobie to. Ale moim zdaniem właśnie pod takim względem emocjonalnym to jak najbardziej by się opłacało. I zobaczcie, mamy naszego króla mieczy, cały na biało, no takie bardziej odcienie szarości. I ta osoba się pojawia w Waszym życiu naprawdę od tego momentu tej imprezy, no bo to można nazwać imprezą, tak powiedzmy, do poznania tej osoby jest naprawdę chwila. Myślę, że w najbliższym czasie naprawdę poznacie kogoś, kto będzie wartościowy, kto będzie miał poukładane w głowie, kto jest elokwentny, kto potrafi się naprawdę bardzo dobrze wysławiać. Myślę, że też może mieć ciekawy taką wibrację w głosie, bo tak jak zaczęłam mówić, to mi struny głosowe bardzo zadrżały. I tak sobie myślę, że to mogło być spowodowane właśnie tym naszym królem mieczy. No to jest szalenie inteligentna osoba, ktoś, z kim możecie porozmawiać na mniej trywialne tematy. I to jest naprawdę świetna sprawa. To jest naprawdę świetna sprawa, bo możliwe, że brakowało Wam właśnie takiej stymulacji intelektualnej. Brakowało Wam kogoś, z kim możecie porozmawiać na ciekawsze tematy niż pogoda. Nie? Więc tak, ja Wam bardzo tego życzę, szczególnie, że wiem, że Wy, koziorożce, no, lubicie stymulację intelektualną. Po prostu. Nie będziecie się zadawać z osobami, z którymi czujecie przepaść, jeżeli chodzi o takie postrzeganie świata. Tak to widzę, moi drodzy. No tego Wam życzę. Niech Wam się wiedzie. Przejdziemy teraz do rozkładu na miłość, ale już dla osób, które są w relacjach, które są już w związkach. Tu mi się odwinęła karta. Jest to As Pentakli. Kolejna karta. Szóstka kielichów. Aha, okej. I dziewiątka różdżek. Wiecie co, ja tutaj czuję ten nowy etap, to rozpoczęcie, może przeprowadzkę. Zobaczcie, że mamy bramę, drzwi, tak jakbyście, nie wiem, otwierali bramę do nowego ogrodu, tak, do nowego domu, do nowego etapu w życiu, tak, bo to może być bardziej w przenośni niż literalne. I wydaje mi się, że to jest właśnie zupełnie nowa ścieżka dla Was. Ale zobaczcie, następna karta to jest szóstka kielichów. I to jest coś absolutnie ludzkiego. W momencie, kiedy trzymacie klucz do nowego mieszkania, do nowego etapu, do nowego domu, do nowego rozdziału w Waszym życiu, zaczynacie rozglądać się i patrzeć przez ramię na swoją przeszłość, na to, jak tutaj dotarliście i zobaczcie, jak ta szóstka kielichów, ten wzrok jest taki tęskny, taki pełen właśnie no tej tęsknoty za przeszłością i tym, że kurczę, ale kiedyś tak było fajnie i w sumie dobrze, nie wiem, dobrze mi się tam mieszkało, dobrze mi się tam żyło i nie wiem, jak będzie dalej, nie? I to jest troszkę taki strach przed zmianą, tylko to nie jest paraliżujący strach, tylko Strach, który jest absolutnie naturalny, tak? Który może Was motywować bardziej, aniżeli demotywować, z tym, że no, patrzycie na to, co było kiedyś w takich różowych okularach. Bardzo często jest tak, że przed zerwaniem, ale to ja nie widzę tutaj zerwania, to chciałabym to podkreślić, przed zerwaniem ze swoim partnerem, z osobą, z którą się dość długi czas spotykaliśmy i już po prostu zauważyliśmy tyle wad, z którymi nie możemy żyć, ale już dosłownie chwilę przed wypowiedzeniem słów, że no to koniec, to właśnie te różowe okulary zakładamy i mówimy, kurczę, to jest fajne, to jest fajne, to jest fajne i jeszcze kilka miesięcy ciągniemy. To jest absolutny, bardzo, bardzo częsty, częsty przypadek. I tutaj może nie to, że widzę coś jeden do jednego, ale widzę coś właśnie na zasadzie takiego, że może jednak lepiej zostać, może jednak lepiej jeszcze nie otwierać do końca tych drzwi, tej bramy, bo zobaczcie, że ta brama nie jest otwarta na oścież, ta brama jest otwarta na tyle, żeby przejść swobodnie, ale jeszcze możemy ją domknąć. Ona jest bardziej zamknięta na tym obrazie niż otwarta, więc bo to jest dopiero taki, wiecie, począteczek tego nowego świata. Ale na samym końcu, i bardzo mi się to podoba, jest dziewiątka różdżek. I zobaczcie, jak ta dziewiątka różdżek jest przedstawiona, że tu jest pewna roślina, która jest dopiero do tego momentu urosła, tak? I do tego momentu urośliście, znajdując się w tej sytuacji, w której się teraz znajdujecie, w tej swojej prawie przeszłej sytuacji. I tylko do tego momentu będziecie rosnąć. Jeżeli byście zostali w tym momencie, nie wiem, w tym domu, w tym mieszkaniu, w tym mieście, w tej sytuacji, w której się znajdujecie, to jest wasz maks. Ale dzięki temu, że to zmieniacie i otwieracie się na nowe możliwości, to to urośnie, to urośnie. Zobaczcie, że tutaj możecie to przesadzić. A bardzo często jest tak z roślinami, że przecież odcinacie kawałek, bierzecie tutaj odnóżeczkę, coś tam, coś tam i potem ta roślina nagle nabiera nowego życia. I to jest właśnie to, to jest właśnie to u Was, że musicie coś przyciąć, musicie coś odłamać, czy jakkolwiek to nazwiecie, wsadzić do wody i pozwolić tej roślince się ukorzenić, znaczy ukorzenić, wypuścić te korzenie, a później wsadzić ją do ziemi i pozwolić jej zakwitnąć i po prostu być taką zachwycającą. I dajcie sobie, dajcie właśnie tej sytuacji szansę. To nie jest tak, że ta sytuacja, w której Wy się znajdowaliście w przeszłości, slash teraz, bo to teraz jest tak, jesteście w takim punkcie, że zrobicie krok w jedną stronę, jesteście w przeszłej sytuacji, zrobicie krok w drugą stronę, jesteście w przyszłej sytuacji, w tej takiej nowej sytuacji, nie? I dajcie po prostu szansę tej nowej sytuacji się rozwinąć, tak? Fajnie jest dobrze mieć dobre wspomnienia a propos przeszłości, ale Stwórzcie nowe, stwórzcie nowe. Tak to widzę, moi drodzy. Pięknie to wygląda, bo tutaj to jest tworzenie, współtworzenie. To nie jesteście tylko wy solo, tak? Tylko wasza jedna osoba, tylko koziorożec, ale też właśnie wasz partner. To tworzycie razem. To jest dla was nowy etap, nowy rozdział. Tego wam życzę, żeby wam się pięknie układało, żebyście po prostu pozwolili swojemu ogrodowi rosnąć. Dzięki bardzo, zabieram karty i lecimy do czytania na pracę, karierę i finanse. Sprawdźmy, cóż mamy dla Was, moje drogie koziołki. Ostatnio ktoś, chyba na TikToku, no to nie ostatnio, bo dawno nie tworzyłam na TikToku, powiedział, że nie lubi słowa koziołki, bo to jest takie właśnie trywialne. Ja się przyzwyczaiłam, ale to przez właśnie innych tarocistów też. Więc, bo koziorożec to brzmi tak dostojnie, prawda? A koziołek to brzmi taki koziołek matołek. Więc zostaniecie koziorożcami. Zostańcie koziorożcami. To dla mnie, jak jest jakiś łamaniec językowy. Dobra, siódemka kielichów, okej. Ciekawie. Dziewiątka kielichów. Aha. I dziewiątka mieczy. Okej, wiecie co, ja tutaj w ogóle zobaczcie, że macie dwie dziewiątki, tutaj ta 4 i 5 też działa nam dziewiątkę. Było dużo opcji, było dużo pomysłów, było dużo, dużo możliwości, które wokół Was krążyły i mi się wydaje, że Wy już podjęliście pewną decyzję, Wy już się w jakimś kierunku uzbroiliście, już jesteście gotowi na to, żeby właśnie w tym kierunku iść. I to jest kierunek, który spełni Wasze marzenie. Tylko teraz ja się zastanawiam, czy to, bo z marzeniami to jest o tyle ciekawa sprawa, że mamy to w głowie, tak? Myślimy, o, to będzie coś dla mnie fantastycznego i chciałbym tak żyć, ale jak przychodzi taka rzeczywistość, to się zastanawiacie, co na pewno, to ja sobie chyba to idealizowałem. I myślę, że to może być taka sytuacja, że mieliście do wyboru, bo ta siódemka kielichów to pokazuje, mieliście do wyboru właśnie spełnienie swojego marzenia albo zrobienie czegoś zupełnie nowego, czegoś, o czym w ogóle nie marzyliście, co Wam nie przyszło do głowy nawet przez ułamek sekundy, ale tak stwierdziliście, a to może być intrygujące, to może być ciekawe, ale nie, to było moim marzeniem. Co innego było moim marzeniem, ja się na tym skupię. I poszliście w tym kierunku i to marzenia się spełniają, tak? Marzenia się spełniają, idziecie właśnie w kierunku, nie wiem, może zawsze marzyliście, żeby otworzyć swój własny biznes. Marzenie się spełnia, ale może ktoś Wam zaproponował coś innego i teraz jest właśnie ta rozkmina. Teraz jest ten moment, w którym Wy się zastanawiacie i to jest ta dziewiątka mieczy, czy dobrze zrobiliście. I myślę, że ten maj może być takim miesiącem, w którym będziecie prowadzili dogłębną analizę swoich kroków, swoich czynów i będziecie się zastanawiać, czy na pewno podjąłem dobrą decyzję. Było tyle możliwości, ale stwierdziłem, że zrobię to racjonalnie. A może byłoby lepiej, gdybym podążał za głosem serca, za tym, co mi duch podpowiada. I to jest, wiecie co, może nie to, że częsty błąd, bo nie chcę tego określać mianem błędu, ale to jest częsta sytuacja, która się gdzieś tam przydarza koziorożcom, że ten rozum jednak weźmie ster nad sercem. I czasami to przeczucie idzie na drugi plan. I później dopiero sobie z tego zdajecie taką faktyczną sprawę, że a co by było gdyby? Ale wiecie co, no jakby nie było, oczywiście możecie się pozastanawiać, no ale czasu nie cofniecie. Jeżeli możecie wrócić i podjąć inną decyzję, oczywiście, jeżeli jesteście tego przekonani, że to jest to, oczywiście działajcie, ale no jak nie, no to trzeba sobie po prostu poradzić w tej sytuacji i nie żałować, bo takie właśnie podejście, że spełniłem swoje marzenie, ale tamto mogło być jeszcze lepsze, to może być dla Was właśnie takim potężnym ciosem, bo nie będziecie doceniać tego, co macie. I może nie jest to marzenie, które teraz się spełnia, może to nie jest najlepszy scenariusz w tej chwili, ale zróbcie z tego najlepszy scenariusz. Zróbcie z tego coś, co naprawdę chcieliście i ale dobra, ja tego chciałem właśnie. Chciałem to zrobić i to robię. Spełniam się. Postarajcie się znaleźć pozytywy w tym wszystkim, bo jak tych pozytywów nie znajdziecie, to będzie Wam po prostu smutno. Będziecie się gorzej w tym czuli. A nie o to chodzi, nie o to chodzi. Postarajcie się znaleźć właśnie pozytywy. Nie zamęczajcie się tym, że może podjęliście lepszą, znaczy dobrą, ale gorszą decyzję. Podjęliście dobrą decyzję. Nie bawcie się w żadne ale. Tak to zostawię. Dobra, zabieram karty. I co? Ostatnia część. Ostatnia część czytania, czyli duch i emocje. Tu się rozgadałam u Was. No, jak ta papuga po prostu. Okej. I cóż mamy? <laughs> Mamy duchowo, mamy wieżę, no bo to będą rozkminy. Nie stresujcie się tą wieżą absolutnie. Sprawiedliwość. Nie stresujcie się tą wieżą, bo ja nie czuję tutaj, żeby ona nie wiadomo jak, nie wiadomo co by się tutaj miało dziać, bo to są duchowe rzeczy. To duchowo możecie być rozpierniczeni, w cudzysłowie, ale no dojdziecie do pewnego rodzaju balansu, tak? To nie będzie coś, co Was rozwali w tak absolutnej całości, tylko coś, co Wami zachwieje. Ja czuję tutaj burzowe sytuacje, ja czuję tutaj takie, czy burzliwe? Nie, nie wiem, burzliwe związki, burzliwe sytuacje, to burzliwe. Burzliwe momenty pod względem emocjonalnym, bo będziecie mieć dużo tych emocji w sobie, tak zatrważająco dużo, bo zazwyczaj koziorożec sobie w miarę radzi z tymi emocjami. No i w pewnym momencie dojdziecie do tego momentu, że okej, zbalansuję to, ogarnę to i faktycznie to zrobicie, tylko się nie odgradzajcie też od innych, bo ta siódemka różdżek pokazuje to, że ludzie, którzy są wokół Was, w dużej mierze chcą Wam pomóc. Oczywiście nie wszyscy, no bo też nie musicie wszystkim rozgadywać o swoich problemach, o swoich rozterkach, o swoich sukcesach. Rozmawiajcie z tymi, którzy naprawdę, no, czujecie dobre, dobre vibe'y od nich, tak? Vibesy od nich, tak. Ale też nie odgradzajcie się od wszystkich, bo to, że ktoś Wam nie pomógł albo ktoś Wam rzucił jakimś słabym tekstem, to wcale nie oznacza, że inni nie będą w stanie Wam pomóc albo w jakiś sposób Was wesprzeć. Tylko otwarcie mówcie o tych swoich emocjach, nie ukrywajcie ich, bo jak będziecie ukrywać te emocje, to one po prostu w pewnym momencie wybuchną. A póki co ta wieża jest tutaj gdzieś tam nadszczerpnięta, ale ona ma bardzo solidny fundament, więc nie zapominajmy o tym fundamencie. Po prostu. Tak to widzę, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo, było mi niezmiernie miło. Oczywiście dajcie znać, czy rezonuje. Mam nadzieję, że czytanie znajdzie tę osobę, dla której ono miało być, bo to zawsze jest moja intencja i jak jesteście tą osobą, to zaserduszkujcie. <laughs> I dobra, do widzenia, do zobaczenia w kolejnych czytaniach.